W zadaniu dziewiątym mamy policzyć pole i obwód trójkąta ABC. No i spójrzmy sobie na nasz pierwszy trójkąt. Mamy tutaj kąt prosty, kąt 45 stopni, ale nie mamy kąta żadnego przy wierzchołku C. Jaki tam będzie kąt? No, z sumy miar kątów trójkąta, która wynosi 180 stopni, wiemy, że te trzy kąty łącznie muszą dawać te 180 stopni, czyli od 180 odejmę sobie 45 i odejmę sobie 90 i zostanie mi wynik 45 stopni. Dlatego będzie to trójkąt jaki? Równoramienny, czyli nasze ramiona AB i BC będą równej długości. Dlatego mogę wpisać, że AB wynosi również 10. I co można zauważyć? Że skoro tak są podzielone kąty, że są po 45 stopni, to to tak jest tak zwana połowa kwadratu, czyli ten odcinek AC to będzie nasze D, czyli przekątna. Jak liczymy przekątną? Ze wzoru A pierwiastka z 2, gdzie A jest długością boku. Policzmy sobie D. D równa się 10 pierwiastka z 2. No to możemy chyba policzyć obwód. Obwód policzymy tutaj. OBW równa się 2 razy 10 plus 10 pierwiastka z 2 i może pod spodem obwód równa się 20 plus 10 pierwiastka z 2. Tej liczby z pierwiastkiem nie mogę dodać, tak? Bo tu jest pierwiastek, więc go nie możemy dodać do tej normalnej dwudziestki. Więc wynik jest przedstawiony w postaci pewnej sumy. Sumy, czyli wyniku z dodawania. Mamy to. Policzymy sobie jeszcze pole. Pole trójkąta, przypominamy sobie wzór, to jest A razy H przez 2. I teraz tak, no, gdzie byłaby wysokość? To jest trójkąt prostokątny, więc to A i H to są przyprostokątne w trójkącie prostokątnym, czyli przyprostokątna jest AB i przyprostokątna jest BC. Dlatego sobie zapisuję P równa się 10 razy 10, a w mianowniku musi być ta dwójka, bo tak jest we wzorze. Skracam sobie i będzie 1, a tu będzie 5, czyli zostanie nam 10 razy 5, a 10 razy 5 to 50. Wymiaru nie było, więc zostawiamy sobie tak, że pole wynosi 50, a obwód 20 plus 10 pierwiastka z 2 i za chwilę podpunkcik B.